Jestem na stacji Hajdúszoboszló. Przyjechałem tutaj zgodnie z rozkładem jazdy. No cóż, była to podróż, podczas której nadrobiłem trochę sił,
Tájékoztatjuk az utazókat
więc tu praktycznie nie nagrywałem z okna.
5 óra 45 perckor zárt felől a Bécs Hauptbahnhofig közlekedő Hortobágy Eurocity vonat napidőlés miatt előrehálózólag 40 perc. Kérjük szíves türelmüket és megértésüket.
We would like to inform our passengers and those who are waiting for the arrival of the train that the Hortobágy Eurocity train from Záhony to scheduled to arrive at 5:45 is expected to be 40 minutes late. Thank you for your understanding.
No tutaj komunikat, jakiś pociąg Eurocity ma 40 minut opóźnienia. O, tu 6:05 będzie pociąg Debreczyn Nyíregyháza. Na pewno źle to przeczytałem, no ale cóż. Jak widzicie, te wyświetlacze coś tak odbijają, więc będę czytał. Chodźmy tutaj. O, tutaj widać. 5:46 powinien przyjechać pociąg Eurocity do stacji Wien Hauptbahnhof. No ma opóźnienie. 6:30 teraz obecna. No będzie pociąg Interregio do stacji Budapest Nyugati z pierwszego peronu. 5:52, więc na niego poczekam. No SZ to jest taki ten pociąg regionalny, taki jak ja przyjechałem. 6:19, pociąg Intercity do stacji Budapest Nyugati. 6:35 do stacji Budapest Keleti i też Intercity. 6:50 skład do Debreczyna. Interregio 6:52 do stacji Budapest Nyugati. 7:19 skład do stacji Budapest Nyugati. Okej, idę więc na tamten peron. Poczekam na ten pociąg Interregio do stacji Budapest Nyugati.
Arrival of the train Hortobágy from Záhony is scheduled to arrive at 5:45 is expected to be 50 minutes late.
Wjeżdża pociąg Interregio Civis Radi Nyíregyháza Budapest Nyugati.
Thank you for your understanding.
431 229.
No i tak jak widzieliście, nagrałem ten skład Interregio, to jeszcze już się to pojawił następny skład. Pociąg Intercity Nyírszeg przyjedzie on ze stacji Nyíregyháza do stacji Budapest Nyugati. O godzinie 6:19 będzie miał tutaj odjazd. No cóż, w oddali słychać też, że troszkę grzmi. Czuć gdzieś, jak się wyjdzie z tych parę kropelek deszczu. No niestety na tym etapie podróży pogoda nie jest moim sprzymierzeńcem. No ale cóż, czasem i tak bywa. A tutaj mamy jakiś paczkomat. Okej, pokażę więc wam budynek dworca. Widzimy się za chwilę. No cóż, jak pewnie wielu ludzi tutaj kojarzy, Hajdúszoboszló najbardziej jest znane z tych wód termalnych, tych kompleksów basenów i tych innych rzeczy, które tutaj są w tym miasteczku. No cóż, niestety jak się okazało w międzyczasie, tutaj ze stacji można powiedzieć, że jest wszędzie daleko. Do najbliższego tego kompleksu basenu są prawie 3 km. No niestety nie mam dzisiaj tutaj za dużo czasu.
No nic, opowiem więc o moich dalszych planach. No cóż, będę się skłaniał już ku powrotowi do domu. O godzinie 8:40 będę miał tutaj z Hajdúszoboszló pociąg Intercity Tokaj ze stacji Budapest Nyugati do stacji Budapest Keleti. Tym pociągiem udam się do stacji Miskolc-Tiszań i na stacji Miskolc-Tiszań przesiądę się na pociąg
Személyvonat érkezik, Szolnok felől a harmadik vágányra, és indul tovább Debrecen
Eurocity Hornád relacji Budapest Keleti Kosice i tym pociągiem udam się do stacji Kosice.
vágányra. A vonat minden állomásra megállóhelyre a vágány mellett Felhívjuk a figyelmet, hogy a mozgó vonatra a fel- és leszállás veszélyes, kérjük, várják meg, amíg a vonat megáll.
No i w Kosicach wam opowiem o moich dalszych planach powrotu. O, tutaj coś leci. O, tak jak widać, taka drezynka. No cóż,
Tájékoztatjuk az utazó közönséget, hogy a menetrend szerint 5 óra 45 perckor Záhony felől érkező és Bécs Hauptbahnhofig közlekedő Borsod-Bánya Eurocity vonat a kidőlés miatt előálláshatólag 60 percet.
jednak trochę pada. Nie jest to jakiś bardzo mocny deszcz, no ale jednak dzisiaj pogoda uniemożliwia mi wszelkie poboczne plany. Chciałem gdzieś tutaj iść, kawałek zobaczyć tego miasta,
Kérjük, legyen türelmükkel és segítségüket.
Please help to inform our passengers and those who are waiting for the arrival of the train that the Hortobágy Eurocity train from Záhony is scheduled to arrive at 5:45.
które słynie głównie z kompleksu basenów z wodą termalną. No ale no niestety, jak widzicie, pogoda jest jaka jest. No i też nie mam czasu za dużo.
Thank you for your understanding.
No nic, skupię się więc tutaj na stacji i ponagrywam dla was trochę składów. No i odjechał właśnie tutaj skład. Był to skład racji Szolnok, Nyíregyháza.
Vágányra. És indul tovább 6 óra 19 perckor Szolnok és Cegléd állomásra a vonat Budapest nyugati pályaudvari, Püspökladány, Szolnok, Cegléd, Ferihegy, Kőbánya.
Wjeżdża pociąg Intercity Nyírség racji Nyíregyháza, Budapest Nyugati.
Jestem właśnie w przejściu podziemnym. Idę teraz tutaj na perony. W zasadzie na ten peron, gdzie są tory 4 i 3. I nagram tutaj wjazd pociągu Intercity Tokaj ze stacji Budapest Nyugati do stacji Budapest Keleti. No jest to pociąg, który przejeżdża niemalże ładny kawałek Węgier, żeby z jednej stacji w Budapeszcie zajechać do drugiej. No cóż, stacje Budapest Keleti i Budapest Nyugati nie są ze sobą połączone. No tak jak wczoraj przecież, a w zasadzie nawet dzisiaj nad ranem szedłem na piechotę i z jednej stacji na drugą. No tak jak mówiłem, o 8:40 tym pociągiem pojadę i dzisiaj przesiądę później na pociąg do Koszyc. No cóż, piątym krajem jest Słowacja.
Fölszólal 4500 33 erről közlekedő és Bécs Hauptbahnhofig közlekedő Hortobágy Eurocity vonat szakidőlés miatt előreláthatólag 82
No więc mamy komplet. No jak widzicie, się trochę rozpadało.
megértésüket.
We would like to inform our passengers and those who are waiting for the arrival of the train that the Hortobágy Eurocity train from Záhony to scheduled to arrive at 5:45.
No ale nic, czekam więc na ten pociąg Intercity Tokaj. Wjeżdża pociąg Intercity Tokaj ze stacji Budapest Nyugati do stacji Budapest Keleti.
Kérjük, várják meg, amíg a vonat megáll.
480 024.
Tokaji Intercity vonat Jettól Budapest nyugati pályaudvarig Ferihegy, Pest és Zugló állomásokon
No i odjeżdża skład stacji Püspökladány Debrecen. Taki sam flirt, jakim tutaj przyjechałem.
A vágány mellett kérjük, vigyázzanak! Felhívjuk a figyelmet, hogy a mozgó vonatra a fel- és leszállás veszélyes, kérjük, várják meg, amíg a vonat
I wjeżdża pociąg Interregio Civis relacji Nyíregyháza Budapest Nyugati.
Tájékoztatjuk az utazó közönséget, hogy a menetrend szerint 5 óra 45 perckor Záhony felől érkező és Bécs Hauptbahnhofig közlekedő Hortobágy Eurocity vonat szakidőlés miatt előreláthatólag 110 percet késik. Kérjük szíves türelmüket és megértésüket.
We would like to inform our passengers and those who are waiting for the arrival of the train that the Hortobágy Eurocity train from Záhony is scheduled to arrive at 5:45 at the City Thank you for your understanding.
No i tak jak widzicie, teraz przyjechał skład Stadler Kiss.
Vágányról. Kérjük a vágány mellett a személykocsijajtók Kérjük kedves utasainkat, hogy biztonságosainak épségének érdekében a személykocsik ajtajait csukják be.
No i będzie zaraz odjeżdżał ten Stadler Kiss ze stacji Nyíregyháza. No cóż, uczę się cały czas tych nazw. No cóż, już zapowiadany był kilkukrotnie pociąg Eurocity z relacji Záhony Wien Hauptbahnhof. W tej chwili ma on 110 minut opóźnienia, no i jakby go nie widzę, nie słychu. No zobaczymy, czy się uda mi go nagrać w tym czasie, kiedy tutaj będę. No i odjeżdża Kiss do stacji Budapest Nyugati, a ja czekam na następne składy. I odjeżdża skład osobowy relacji Budapest Nyugati Nyíregyháza.
Türelmüket és megértésüket.
Opóźniony około 5 minut.
We would like to inform our passengers and those who are waiting for the arrival of the train that the Hortobágy Eurocity train from Záhony is scheduled to arrive at 5:45.
Odjeżdża skład osobowy relacji Kacag-Debrecen. Odjeżdża pociąg Intercity Nyírség relacji Budapest Nyugati Nyíregyháza.
A kocsik számozása 18-as számmal a vonat elején kezdődik. Tájékoztatjuk tisztelt utasainkat, hogy Debrecenig történő
431 166.
Tájékoztatjuk utasainkat, hogy a vonatban 19-es kocsiszámmal sem kocsi közlekedik. A vágány mellett vigyázzanak.
Has arrived from Budapest Nyugati at platform 3. The train goes on to Nyíregyháza via Debrecen at 7:44 from platform 3. The train is only available to go.
A vonat elején.
Wjeżdża opóźniony około 120 minut pociąg Eurocity Hortobágy relacji Zahony Wien Hauptbahnhof.
A vágány mellett kérjük, vigyázzanak. Felhívjuk a figyelmet, hogy a mozgó vonatnak mellé veszélyes. Kérjük, várják meg, amíg a vonat megáll. Tájékoztatjuk az utazó közönséget, hogy a menetrendben
480 004.
vagy közlekedő vonat előreláthatólag 5 perccel türelmüket és segítségüket. Vágányról. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak. A nyitott kocsiajtók balesetet okozhatnak. Kérjük kedves utasainkat, hogy utastársaik testi épségének érdekében A személykocsi ajtajait csukják be.
No i odjechał pociąg Interregio Civis relacji Nyíregyháza Budapest Nyugati. Opóźniony około 5 minut. No i cóż, będę pomału żegnał się z Hajdúszoboszló. No była to bardzo udana wizyta, mega warto było tutaj zawitać. Hajdúszoboszló jest bardzo fajną stacją do łapania różnych składów. Naprawdę dużo się tutaj dzieje. No cóż, jak patrzyłem, mój pociąg Intercity Tokaj ma około 15 minut opóźnienia. Na szczęście to nie jest dla mnie problem. Na przesiadkę na stacji Miskolc-Tiszań mam równo 2 godziny, więc nie powinno być żadnych problemów. No cóż, jeszcze tutaj mi na pewno w międzyczasie coś wpadnie. No nic, czekam więc na mój pociąg Intercity Tokaj. No i wjechał opóźniony około 70 minut pociąg Intercity racji Zahony Budapest Nyugati. Wjeżdża opóźniony około 15 minut pociąg Intercity Tokaj ze stacji Budapest Nyugati do stacji Budapest Keleti.
A vágány mellett kérjük, vigyázzanak! Felhívjuk a figyelmet, hogy a mozgó vonatról a fel- és leszállás veszélyes, kérjük, várják meg, amíg a vonat megáll.
630 047. Wsiadam więc do niego, jadę do Miszkolcu.
Hát így látom, igen. Hát nagyon, nagyon. Igen, mondták, hogy sokan lebénulnak, nem emlékszünk vissza, nem mozog a városba semmi. Hát az, hogy még egy évig eltartott az embere, egy kicsit az nem jó, legalább éltek.
A második
Én előttem is volt.
Figyelmünket
Itt vagyunk.